Dzień dobry, nazywam się Jacek Czarnowski. Czy ktoś z Was był kiedyś na morfologii przywództwa albo morfologii sprzedaży? Pytam, bo szykuje się kolejna edycja morfologii przywództwa. czternastego i piętnastego maja w Gdańsku na terenie Centrum Konferencyjno-Targowego. No, tu się właśnie teraz znajdujemy, Amber Expo. Będą trzy zestawy tematów, którymi będziemy się zajmować. Pierwsza rzecz to są wartości społeczne w biznesie. Drugi element to jest wyzwania związane z nowoczesnymi technologiami, które właśnie do biznesu wchodzą. No i po trzecie, jak zachować efektywność biznesową przy szacunku dla ludzi. To będzie zupełnie nowa formuła. Dwa dni, pierwszy dzień inspiracyjny, drugi dzień warsztatowo-case'owy, po drugie dwudziestu pięciu prelegentów i trzeci element, ponad dwustu uczestników. Zapraszam Was serdecznie. czternastego piętnastego maja, zapiszcie w kalendarzu, Morfologia Przywództwa, Gdańsk, Amber Expo.